Jakiś czas temu pojawiło się badanie, ankieta, której prowadzący to badanie chciał zobaczyć, jak wygląda religijność ludzi w Polsce, zadając bardziej szczegółowe pytania. I okazało się, że bardzo duży procent katolików nie wierzy w zmartwychwstanie ciała, jednocześnie chodząc do kościoła, uważając się za osoby wierzące, ochrzczone. Dzisiaj w Ewangelii mamy rozmowę saduceuszów, tych, którzy nie wierzyli w zmartwychwstanie w przeciwieństwie do faryzeuszów z Jezusem. I chcą wystawić go na próbę, mają taką z nim jakby potyczkę intelektualną, żeby no, Jezus rozwiązał ich problem, to pytanie odnośnie zmartwychwstania. Problem dotyczy małżeństwa. Tutaj odsyłam do Ewangelii, żeby też zapoznać się z całością, ale myślę, że dobrze, dość dobrze pamiętamy ten fragment. Jezus wskazuje też na dowody, jakie są w Piśmie Świętym, na to, że stanie jest i Bóg jest Bogiem żywych, bo kiedy jest mowa o, o prorokach, o Abrahamie, o Mojżeszu, to mówimy o nich jako o tych, którzy żyją. Jest ciekawa zależność. Widzimy w tej Ewangelii też saduceusze, którzy nie wierzą w zmartwychwstanie, czy wątpią, czy nie przyjmują tej prawdy, wchodzą w taką prawną logikę myślenia o duchowości, o religii. Tak jakby wszystko miało się kończyć tutaj, tak jakby porządek ten na Ziemi był już ostatecznym. I wydaje mi się, to jest też taka intuicja, chyba dobra, że też tak może być, że kiedy my. Często podświadomie, czy przeważnie podświadomie odrzucamy prawdę o zmartwychwstaniu, czy w takim codziennym naszym działaniu zapominamy, że tu jesteśmy na chwilę, że przecież to życie wieczne dopiero nas czeka. Wchodzimy w takie prawne myślenie, staramy sobie wszystko poukładać w taki sposób legalistyczny ale to nie daje szczęścia. Tak jakby tutaj wszystko miało się kończyć na ziemi. Pomóc się o taką żywą, prawdziwą wiarę w zmartwychwstanie, że prawdziwe życie to z Bogiem jest przed nami, a tutaj mamy to życie przeżyć tak, aby być wiernym Panu Bogu i cieszyć się też z wiary, ale też uciekać od takiego prawnego myślenia, bo Prawo jest po to też, abyśmy oczywiście doszli do Pana Boga, ale ono nie jest sensem wiary. Sensem wiary jest to, że wierzymy w Jezusa Chrystusa, który żyje i zmartwychwstał.